Dobra, Brusik, wygrywam tę grę.
No more slums, no more dungeons.
Bez trollingu, go.
Witamy w kolonii.
Wolfie, macham ci. Trzeba zmienić tego, alert.
Powiesz mi, Remigiusz, jak się zaznacza Warda?
Nie, trolujesz.
Powiesz mi, czy będziesz teraz robił wywód? Po prostu.
Tradition is a crutch for the mind.
Nie chce mi się, nie chce mi się. Nie wiem.
Dobra, już sobie przypomniałem.
Ale ty nie zaznaczasz Warda, ty pingujesz.
No o to mi chodzi, no.
No to tak, masz zbindowane.
To znaczy, bo chodzi o to, że na drugim koncie nie mam, na żadnym, na tym tylko koncie, na którym teraz gram, mam to zbindowane. I jak często gram na innych, to zapominam i później tu zapominam i tego nie robię.
What can they do to me that they have not done?
No trzeba po prostu zbindować, no. Bo to chyba na początku było jakoś dziwnie zrobione. Nie, trzeba było zbindować chyba nawet. O kurczę. Ja na przykład na F5.
I'm not going back to the dungeon.
Na F5 mam Wordzika. Ale potem jak weszło to, że Wordy ten... No to może nie jest aż tak.
Time to crack the
Co na pioruny gra?
Co te kurwa tak mało bije?
I will show them a world without lords or peasants.
Dużo creepów straciłem, ale Olaf też stracił dużo.
Wake up!
Pakistańska Lissandra. Opinia o Tesie?
After 15 years in the dark, I was illuminated.
Widzowie? Kurwa, spoko może być Tess. Ja nie grałem w Tessa.
No i chyba.
Co ma z tym Pakistańczykiem? Nie wiem. Ja w ogóle, no, w sensie...
Every Demacian a king.
Śmieszne to słowo brzmi, pakistańskie. No imagine to. Pakistańczyk coś robił. Śmieszne. Nie jestem rasistą. Czemu on z łezką zaczął?
I was born a mage. Demacia made me a criminal.
Morrowind czy Oblivion? No, co pierwsze?
Wydaje mi się, że jakbym tu nie zagrał early tak słabo, to mógłbym tu zrobić 1 za 0, ale no za bardzo się dałem obić.
Ale to jakieś... O kurczę. O kurczę, Wolfie, to są jakieś takie eksperckie gry, ja muszę to zobaczyć. Musimy zrobić jeden dzień, ale prawdopodobnie chyba Tesa zaczniemy sobie. Wydaje mi się, że test może być nie.
No na pewno powiem tak, no Olaf to jest raczej super kontra na mnie, to tam nawet nie ma co próbować go grać, no będzie ciężko. Zraszuję Tabi, Brambla, Undeada i nie wiem, rzucę jakieś drzewa na Remka czy coś.
What does any of that even mean?
Nie, czy Wukong nie jest w górze teraz?
It took prison to find.
On tak stał, jakbym... Ona chciała, żebym wszedł w nią.
Wjebałem znowu, a nie odpaliłem ani razu potki.
Już idę topa, idę ci pomóc, bo na zobaczę. Ty, ale my ją widzieliśmy. Poczekaj, poczekaj, nie wyjeb się tylko. Ja będę musiał iść naokoło, bo jest tutaj ten. Nie, nie ma go, idę, idę.
Ja
They work
Jak jego flash stoi?
nie wiem, czy on nie snajpi.
bones serving a king they'll never meet.
A jak flash stoi?
Nie ma nic.
I must show them there is more to life.
Kurde, nie chciałem tego brać, Remek, serio, ja nie chciałem tego brać.
Ale
Po prostu nie chciałem umrzeć.
po co podchodzi w ogóle?
Puszuj, puszuj. Sam?
Czemu podchodzi w ogóle, że jakby ja...
Bo chciałem go zbejtować, ale już wiedziałem, że umrę, więc szedłem do ciebie. Serio, przyrzekam, nie chciałem tego brać.
Nie no, luz, ale chodzi mi o to, jakby to było close, żeby się wyjebał przez to.
No tak, tak.
Whatever they bring, I'll match it.
Co jest? A.
Fear this.
Chłopaki 3v4 akcje zrobili.
Question authority, then slit its throat.
No ja gram tak, Gymolek, że jak Olaf rzuci topór, no to rzucam kurze, bo on do tego topora tak szybko nie podszedł, a później uciekam. Olaf idzie do Kane'a.
The Messiah suffered much, but get in my way, you suffer more.
Braumik? Braum jest ślepy! Co on robił? Warren zaatakował 3 razy!
A shepherd with no flock is just an idiot with a stick.
Uciekaj, Remek, tam jeszcze Olaf jest. Ja nie wiem, czemu on... Ja mam linię sfrizowaną, nie wiem, czemu on tam biega gdzieś sobie.
My to będziemy robić, Bruce. Podbiegam.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
Mogę siarkę popalić, no dobra, jebać.
It all ends.
Nie, no on ma swoją erkę, nie? Ja tu mogę podejść z mamerką. Czy nie?
Nie, nie, teraz już nie.
Brown coś tam knuje.
Only sheep need a leader.
Kurwa. Ej. Nice.
How beautiful a world is without walls.
Ja no, potrzebuję Brambla.
Kurczę, mogę użyć.
No prison can hold me.
Podbiegam, jakby chciał się bić.
Zostawię ci go.
Oh, I missed the free air.
Masz go? Dobra.
Mam, dobrze, dobrze, super. Kurwa, no, nie weźmie tego, nie przejmie. Dobra, przejmie. Nie, nie przejmie, nie wiem, co się dzieje.
I used to be locked up, but I didn't care for it.
To jest.
Just sowing the seeds of rebellion. What's your command? Swine and sheep, that's all they are.
Dasz radę, no ja muszę mida przepać. Trolują. Kiedy ogłoszenie składu? Nie wiem.
Once you've seen the truth, you can't keep living the lie.
Nice. Dobra, idę w topa.
Conflict brings truth. Eventually.
Nice, mam. Co? Ma jaka to pulta.
I'm a man without a country. Perhaps I'll take this.
No i kurde, teraz widzowie mamy totalną chillerę. Teraz mamy taki chill, taki chill. Mamy Brambla, mamy Desapeira.
A man who seeks control is a man who
Jaki disappear?
Teraz Winter Approacha zrobię sam.
<laughs> Disappear.
No ja nie umiem tego słowa powiedzieć. Disappear, jak to się mówi?
<laughs> Disappear to twój stary, kurwa, zrobił. <laughs> Ja pierdolę.
but let loose.
<laughs> Znowu na starego dzisiaj wjeżdżasz, no.
No nie, no, odsłonięty został stary.
Nie, nie, no dobra, ale to było dobre, nic nie mówię, nic nie mówię.
Ej. Lissandra dajwuje nam chłopaka.
We will rip the power from their cold, dead fists.
Lol. Dobra. Chyba wygraliśmy.
Czemu?
Bo właśnie 3v1 Ezreal zabił Tristankę.
Siema.
I'll show you magic.
Kurwa. A Braum nie mógł wcześniej loketa dać na mnie?
Bluer the blood, the sweeter it spills.
Kurde. Nie mógł. Kurde. Nie mógł dać loketa? Wcześniej? Wiecie, widzę, dlaczego tak zagrałem? Bo kurde.
I will be the monster they think
No chciałem, żebyśmy mieli zasekurowanego buta, nie ulepszonego.
of. Rightfully mine. From the rubble, true order will be born.
Hmm.
No ciuchcia, no jebana. Raz, 2, 3, gdzie Wukong?
Wukong na bocie low HP.
Dobra. Bo ja mam 6 tych.
A mage seeker tried to test me once.
Znaczy mamy. Widzę, widzę.
Chains build revolutions, one link at a time.
Kurwa, nie ma chopki. Aj, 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 aj. Dobra, tę dwójkę za to zgarniemy. Gold się wyrówna. Nie no, kurwa, nie powinienem umrzeć.
Odpisz mi na Facebook, jak tylko gierkę skończysz, to pilne.
Od razu flash, kurwa. Od tej szmaty Lissandry, no. No ale Olaf toporem jeszcze rzucił. No dobra, no akceptuję to, tam po prostu pięciu w botside było. Trzeba będzie zajebać tę Tristanę.
As long as I draw breath, so does the revolution.
Tylko szkoda, bo flasha wyjebałem w kosmos. Dobra, może Drake'a po prostu, co? Z grę Drake'a będzie jakiś Infernalus. Błagam, Infernalusa. Później jeszcze Atakana robimy.
No more slums, no more dungeons.
Ej, ej, ej!
Support for the cause.
On nie ma W, nie ma W, nie ma W on.
Wiem, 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 wiem.
Tradition is a crutch for the mindless.
Ale panie Kane, czemu my giniemy? Na Olafa.
What can they do to me that they have not done?
Bartek wyjechał mi z propozycją pod kątem zajebistą niby, ale nie wiem. Że gram ja w Among Usa z 12 dziewczynami.
Time to craft upper crust.
Nie wiem, opinia?
I will show them a world without lords or peasants.
Nie wiem.
12 streamerek. Aż Bartek jest podjarany taką opcją, to nie wiem.
Nie mogę erki jeszcze wziąć. Dobra, ale jestem bita.
15 years in the dark, I was illuminated.
O, nice, nice, nice. Dobra, no to ja muszę to iść. Ty, co to jest? Chyba małpiszon.
Every Demacian a king.
One się kłócą? Znaczy ja nie wiem. No.
I was born a mage. Demacia made me a criminal.
Ale imo, jak jesteś ten.
No.
No nie masz parcia gościu na dziewczynę, to wydaje mi się, nie ma sensu to. <laughs> Wcześniej było trzeba zrobić coś takiego, ale nie, całkowicie serio? Może być spoko.
We brother against brother, father against son.
Wukong K mają na sobie jakiś mech. Jaki mech?
Good, evil, what does any of that even mean?
Tego mechu nie widzę.
Their shackles are now my weapons.
Próbuję podbiec. Nie mam Ezreala.
<laughs> How's that for irony?
O, big upsu. Kto mnie zdjął? Lissandra? Ezreal idzie do góry. No, dobra. Albo Erkę wziąć ją, ta Tristana mnie skrytowała paręnaście razy chyba. Idziemy na Katana Bruce.
Oko.
<laughs> I had worse beatings in prison.
No, kontroluję tę gierkę. O, nice, nice. Dawaj, zabieraj te kwiaty. Pokaż ten mech. Że tego mchu nie ma, człowieku. To skin zielony, to chuja.
It took prison for me to find liberation.
Whatever they bring.
Oj, dobrze, nie wskoczyłem. A katana, katan. Rekord staków. A katana.
They work their fingers to the bone, serving a king they'll never meet.
Ja odprowadzam Heralda, a my chyba ten, co?
But show them there is more to life.
Jednak tego nie robię. Zginąłbym, jakbym to zrobił. Bo trzeba go zostawić po prostu.
Question authority, then slit its throat.
Bo człowieku, ale staków. Pa, 50, 59 staków.
The mage shall inherit the earth.
Cały level wpadł. Niesamowicie broken to jest. Macie 60.
No more kings, no more queens, no more mage seekers.
Podbiegam.
It all ends now.
To jest kurwa.
They can't handle it all.
Czy wy widzieliście, ile ja kurwa żyję?
Ja pierdolę, no co za szmata. Zjebałem fest tę walkę.
Ej, ty widziałeś, Remek, ile ja żyłem?
A kiedy to zagrałem? Pojebane Bruce. Ach, chujowo zagrałem.
Ej, podoba mi się ten Maokai. <laughs> Po tym, co ja właśnie zobaczyłem?
O, kurwa. No ale pamiętaj, że bili cię osoby bez obrażeń, nie? No chyba bez tego, bez erki jeszcze. Ja bym się odważył na miejscu. Kurwa, co nie powinien zrobić, ale... Drake oddaliśmy. No zagrałem jak śmieć.
No time to lick wounds. Always hit the ground running.
Od razu erkę było trzeba otrzymać. Tristana mnie wskoczyła, zerkowała mi do ściany. Dobra, no będziemy na szara robili prawdopodobnie. Albo chodź na tego Olafa może.
A shepherd with no flock is just an idiot with a stick.
Bo my w sumie tam nic nie mamy do roboty, oprócz spuszowania. Możemy zabić tego Olafa na sajdzie. Ja go sam raczej nie zrobię. Chociaż... Nie, jakbym miał zadanie, to bym to zrobił.
Time for the kings to bow.
Ile sadzonki stały Maokaja, bo już nie pamiętam.
Only sheep need a leader. Face what you've made.
Ty, no nie ma nic do roboty.
Chodźcie Barona. Za minutę.
Bruce. Stoisz w krzakach, nic nie robisz. No spuszuj tego topa chociaż.
I am no traitor. I am the true Demacia.
Od kurczę minuty siedzisz w tym krzaku.
<laughs> No nie wiem, korzenie mi zarosły w tym lesie.
How beautiful a world is without walls.
Kupuję?
No.
O kurwa.
No prison can hold me.
Teraz można chyba. Powinien być top wypchane bardziej.
Ty, siadło.
Pierdolę, co zrobiłem. Aha, lecimy.
A w TTFT nie wiem, czy mi się z dziewczynami chce grać. W sumie. Zobacz, jak to u Ali wygląda.
Co takiego?
Melodia, Nawcia, Kasia.
Ale w co takiego?
W Among Usa dziewczyny grają. Aksia, Olaczka, Hira, Nocka, Bajka, Kasia, Inspira, Nezula, Waru i Melodia. Ty, same kurwa baby.
No ta.
I ja.
Nie wiadomo, kto kłamie, człowieku.